Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszną i orzeźwiającą lemoniadę z ananasem. Skład znajdziecie Państwo w opisie pod filmikiem. Najpierw rozpuszczę cukier. Do rondelka przesypuję cukier, dodaję szklankę wody, mieszam i zagotowuję. Po zagotowaniu wodę odstawiam do wystudzenia. Ananasa obieram, wycinam gniazda nasienne, usuwam rdzeń, kroję na mniejsze kawałki i przekładam do pojemnika. Do ananasa dodaję szklankę wody, aby po rozdrobnieniu było go łatwiej przecedzić. I dodaję łyżeczkę cynamonu. Ananas dokładnie rozdrabniam blenderem i przecedzam przez sitko. Podczas przecedzania pulpę delikatnie mieszam, żeby na sicie pozostały tylko włókna z ananasa. Wyciskam sok z cytryn i również przecedzam, żeby nie wpadła żadna pesteczka. Dodaję wodę, zimny syrop i dokładnie mieszam. Lemoniadę podaję dobrze schłodzoną lub z kostkami lodu. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Lemoniada jest gotowa, życzę smacznego i miłego orzeźwienia.